Hej, witam was bardzo serdecznie. W tym odcinku będziemy sobie robić design do naszego forum. Jest to dodatkowy odcinek, nie będziemy w nim robić jakichś takich rzeczy, które będą wam potrzebne w następnych, jakby tak powiedzieć wam, czyli jest niezbędne do programowania, tylko takie dodatki. Więc tak, przygotowałem wam tu stronę MPCFORUM i tu macie paczkę 45, no trochę więcej, bo tu później niżej macie jeszcze linki, skinów. I teraz tak, pewnie dużo osób się zastanawia, jak takie skiny dodawać. Więc ja wam na razie pokażę, na czym to polega. Weźmiemy sobie ten, w miarę mi się podoba, więc kopiujemy sobie ten link. Wklejamy. I tak, macie pełno tutaj jakichś znaczków, tak, napisanych. Otwieracie sobie jakiś folder, dowolny oczywiście. Klikacie dokument tekstowy, na razie go nie nazywajcie. I musicie mieć Notepad++, najważniejsze. Lub jakiś inny program, który jest dobrym edytorem tekstu. Ale polecam Notepad++, bo on obsługuje bardzo dużo rzeczy. Kopiujemy, Ctrl A. I teraz tak. Dajemy zapisz, tutaj plik. Zapisz jako. I teraz jest bardzo ważne. Nazwa jest konkretna. D, E, S, I, N, G, N. Czekajcie, design 1. Kropka VB. Konieczne kropka VB, bo inaczej nie będzie wam nic działać. I teraz tak, macie tutaj, widzicie, utworzone. No, czekajcie, tutaj w sumie zostawię to tak. Otwieracie sobie wasz projekt. Klikacie tutaj, żeby to rozwinąć. Dajecie sobie to na mniejsze okienko. Chwytacie ten design, wklejacie go tutaj. Robicie tak. I teraz naciskacie sobie start tutaj. Klikacie, wychodzicie, dajcie tu i macie, widzicie tutaj dodatki z designa u góry. Przed chwilą ich nie było. I teraz tak, jak sobie udoskonalić? Ten jest pewien minus tego wszystkiego, bo jeżeli na początku najlepiej od razu dodać ten skin. Jak już zaczynacie programować jakiś tam program, czy launcher, czy tam cokolwiek. Dlaczego? Teraz wam pokażę. I chcemy sobie zmienić wygląd tego naszego form na inny, bo ten się nam po prostu nie podoba. Bierzemy forum skin, dajemy go tutaj i widzicie, wszystko znikło.
Teraz jest najważniejsza sprawa. Jeżeli wszystko nam znikło, to teraz tak. Ten kod już jest nieważny, on już po prostu nic nie znaczy dla tego programu. Jest takim śmieciem, taki jakby do wyrzucenia. I coś teraz się stanie. Można dać send to back i wszystko nam się pokaże, tak? Czyli, że cofnij do tyłu. I ważna sprawa. Jeżeli chcemy na przykład dać buttona, tutaj jest flat button, tak? I chcemy, żeby on miał funkcję rozpocznij grę, to musicie uważać na to. Iż tutaj zjedziecie sobie na dół i tu pisze name, design name, flat button, widzicie? Nie pisze button sam, tylko flat. Czyli tutaj jeżeli chcecie, żeby ten button miał funkcję tego, to musicie tutaj zjechać na dół i zaznaczyć tak. I tutaj też. To zmienić. Wtedy możecie skopiować z tego sobie tekst. Ja to skopiuję, bo nie chce mi się pisać. I wkleję. No i on działa teraz na tej samej podstawie co tamten, nie? No więc tak by to wyglądało. Nie ma tu za dużo zabawy z tym. Możecie sobie na przykład jeszcze, że ja wam powiem tak na własnej skórze, często takie błędy miałem, że jeżeli chcecie sobie wstawić na przykład, że to okienko tutaj ma inny wygląd, nie takie jakieś kwadraciki, które są ohydne, to musicie dodać jeszcze przedtem, przed dodaniem tego form. Pokażę wam, tylko cofnę tutaj, bo nie mogę chyba cofnąć aż tak. Okej, to wam utworzę nowy. Kurde, gdzie klikłem teraz? Okej. Add, new form. Tutaj form 2.vb. I widzicie, tutaj macie na dole, jak zaznaczycie sobie tutaj to form, idziecie na dół, to tu macie ikon. Tutaj, Windows Style icon i tu sobie możecie zmienić ikonę tego wszystkiego, jak to będzie wyglądać. Tutaj i tutaj, nie? Na dole. Na przykład tutaj jak mam z actiona. To był bardzo krótki poradnik, zdaję sobie z tego sprawę. Musicie mieć konkretną nazwę, czyli podsumujmy wszystko, co zaczęliśmy robić na tym poradniku. Musicie mieć konkretną nazwę, czyli Design 1, inaczej wam nie będzie działać. Musicie mieć program, który Notepad++, do niego wklejecie cały kod, zapisujecie jako design1.vb. Jeżeli chcecie, żeby te guziki nowe, które macie i te inne skórki, miały tą samą funkcję co stare, to musicie zmienić ich nazwę, bo na przykład jeżeli ja wstawiłem pewnie jakiś flat skin czy coś takiego, nazwę tego całego, i tutaj każdy przycisk i toolbox, czyli no ten tool, to on ma inną nazwę, więc musicie mieć po prostu każde pozmieniane. I to w sumie w tym odcinku na tyle. To dziękuję. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Strzała!